Drodzy słuchacze, dziś przedstawiamy Wam prolog do filmu, który zostanie dopiero przez nas zrobiony. Dotychczasowe zmiany tworzyły tak gwałtowny strumień, że gdybyśmy wcześniej nagrali kolejny wykład, to zaraz potem musielibyśmy zmieniać, i to kilkakrotnie, treść podawanej wiedzy na inną, która kolejno była wprowadzana. Dziś przedstawiamy Państwu prolog, który zawiera wiedzę o zmianie, która już z całą pewnością pozostanie jako pierwszy trwały element realu nowego wszechświata. Zapraszamy, abyście Państwo bardzo uważnie zapoznali się z treścią tego prologu i osobiście go przemyśleli. Będzie to znakomite przygotowanie do spotkania z nami podczas kolejnego wykładu, który będzie nosił miano odcinka pierwszego.
Wszyscy dziś żyjący na Ziemi mają zgodnie przekonanie, że musi nastąpić potężne szarpnięcie zmieniające definitywnie real świata na zupełnie inny. Każdy jednak ma swoją wizję, która zawsze jest jakąś wersją tego, co było. Takie same przekonanie mają wszyscy ci, którzy pchają real naszego starego świata na krawędź przepaści. Oni też głoszą hasła, że stary świat trzeba zmienić na zupełnie inny. My w swoich wykładach pokazujemy, że cały dzisiejszy moment jest kluczowym krokiem na drodze ewolucji istnienia całości wszechświata. Wiemy już, bośmy tego doświadczyli, nie tylko poprzez wiedzę objawioną, ale także w naszym codziennym realu, że ten krok dokonany został przez Ojca tak konsekwentnie i tak rygorystycznie, że żadne wizje zmiany na jakąkolwiek inną, nową postać realu bytu nie są w stanie oddać zachodzącej właśnie przemiany. I wcale nie chodzi tu o jakąś nadzwyczajną cudowność, która ma nastąpić, lecz o stan, którego doświadczyliśmy w ostatnich dniach, a który jest niczym innym jak rzeczywistym procesem tworzenia nowego, do tej pory nieistniejącego realu wszechświata. Ten nowy wszechświat właśnie w tej chwili wyłania się ze strefy wszechjasności świadomości wieczności oraz z wszechwiecznej biologicznej wszechmaterii.
Oba te stany istnieją po prostu od zawsze i są naturalną konsystencją wieczności życia i istnienia. To z tych stanów niegdyś wyłonił się real naszego starego wszechświata. I z tym realem Ojciec dokonał ostatecznego zerwania. Przystąpił do podobnego tworzenia nowego wszechświata, bez jakiegokolwiek odniesienia do wszystkiego tego, co było lub do tego, <clears throat> co mogłoby być, poprzez kolejną przeróbkę dobrego na lepsze. Dlatego wszelkie mniej lub bardziej pozytywne domniemywania, jakie to za chwilę będzie, nie wchodzą w tym przypadku w jakąkolwiek grę. W ostatnim prologu do wykładu 34 wyraziliśmy myśl, że w ewolucji wszechświata generalnie chodzi o to, ażeby człowiek stał się nareszcie wolny od jakichkolwiek destrukcyjnych cech. Dziś jednak w świetle tworzenia się zupełnie nowego istnienia wszechświata widać, że nawet o to już nie chodzi. Ojciec nie będzie czekał na żadnego zapóźnionego i na żadną poprawkę starej ewolucji. Zaczyna po prostu tworzyć <clears throat> kompletnie nowy real, kompletnie nowego wszechświata. Jest on tak nowy, że na dzisiejszym etapie jego tworzenia się, jego realnej postaci wcale jeszcze nie ma. Wieczność światłości Bożej i wieczność biologicznej pramaterii dopiero zaczynają wyłaniać z siebie nowy wszechświat. Tak, jak robiły to niegdyś ze starym wszechświatem, gdy go tworzyły. Wszelkie dywagacje na temat tego, jaki on powinien być, aby być inny i lepszy od tego, który kiedyś był, nie mają w tej sytuacji najmniejszego sensu. Nikt już nigdy nie będzie się z nikim licytował, czy to, co się właśnie tworzy, jest lepsze czy gorsze. Po prostu wszystkie żywe istoty, czy chcą, czy nie chcą, muszą na nowo się narodzić i zbudować sobie własne, nowe ciała i zacząć po prostu żyć. Nie będzie żadnych egzaminów kosmicznych ani sądów ostatecznych. Wszystkie one pozostały w strefie bezpowrotnie zanikającego realu starego wszechświata.
Od świeżo rodzących się i tworzących swe narzędzia istot ludzkich nikt nie będzie wymagał żadnych mniej lub bardziej wzorcowych cech. Wszystkie wady i programy negatywnych i agresywnych cech zawartych i ukrytych głęboko w zakamarkach wszechświadomości boskiej i w zakamarkach konsystencji wiecznej biologicznej pramaterii zostały odpowiednio wyodrębnione, rozliczone i zneutralizowane w konsystencji realu starego, właśnie zanikającego wszechświata. Wszystkich na nowo rodzących się w nowym, ale już jedynym wszechświecie nikt nie będzie pytał skąd i po co przychodzą. Otrzymujemy konkretne informacje o kolejno następujących po sobie elementach tworzenia się nowego wszechświata. Dlatego w naszym dalszym kontakcie z Wami, drodzy słuchacze, nie będziemy już wchodzić w jakiekolwiek polemiki i nie będziemy licytować się, czy to, co właśnie się tworzy, jest gorsze czy lepsze. Będziemy po prostu, tak jak zawsze do tej pory, informować Was, kochani, o tym, co nam w procesie tworzącego się nowego życia jest na ten moment wiadome. Dodam tylko na zakończenie, że oczywiście my, Ziemianie, jako istoty boskie, zamieszkujące wieczność świadomości wszechboskiej i konsystencję biologiczną wiecznej wszechmaterii, bierzemy w tym procesie tworzenia nowego istnienia konkretny, osobisty, zgodny ze specjalizacją naszych boskich istot udział. Każdy oprócz odradzania swego nowego ciała będzie sukcesywnie wchodził do akcji tworzenia nowego świata i nowych jego mieszkańców. Życzymy Wam, kochani, oraz sobie i ojcu, i matce wszystkiego najlepszego na nowej drodze nowego życia. Mówili do Państwa Katarzyna i Tadeusz.